Ze studia Voice House Planet in Brief Jarosław Kuźniar. Zostały tylko trzy lata, żeby ograniczyć ocieplenie do półtora stopnia Celsjusza. Najnowsze dane pokazują, że światowy budżet emisji dwutlenku węgla, który pozwala na utrzymanie wzrostu średniej temperatury planety poniżej półtora stopnia Celsjusza, to tylko sto trzydzieści miliardów ton C O dwa. Przy obecnym tempie emisji, to czterdzieści miliardów ton rocznie, limit wyczerpie się w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku. To oznacza, że świat stoi przed ogromnym wyzwaniem, żeby w ciągu najbliższych trzech lat radykalnie ograniczyć emisję gazów cieplarnianych. Jeżeli tego nie zrobimy, ryzykujemy przekroczenie progu, po którym skutki zmian klimatycznych mogą się nieodwracalnie i katastrofalnie zmienić. Dla natury i dla ludzi na całym świecie. Żeby ten cel osiągnąć, trzeba natychmiastowych i zdecydowanych działań na poziomie globalnym, w tym transformacji energetycznej, ograniczenia spalania paliw kopalnych i inwestycji w odnawialne źródła energii. Dowody, jak poważna jest sytuacja? Bardzo proszę. Fale upałów w Europie. Hiszpania i Francja biją kolejne rekordy temperatur. W ostatni weekend Hiszpania ustanowiła nowy rekord czerwca. Temperatura sięgnęła czterdziestu sześciu stopni Celsjusza, co jest jednym z najwyższych wyników zanotowanych w tym miesiącu w historii tego kraju. Fala upałów rozprzestrzenia się dalej na Francję, Portugalię i inne kraje Europy Zachodniej, gdzie prognozowane są temperatury sięgające nawet czterdziestu pięciu stopni. W Polsce także spodziewane są upały bliskie czterdziestu stopni Celsjusza, co mocno wpływa na zdrowie mieszkańców, rolnictwo i środowisko naturalne. Taka intensywność, ale i czas trwania upałów jest konsekwencją globalnego ocieplenia i zmiany klimatu. Ekstremalne zjawiska pogodowe stają się coraz bardziej powszechne i coraz bardziej dotkliwe. Naukowcy ostrzegają, że rok dwa tysiące dwudziesty piąty może być jednym z najgorętszych w historii pomiarów, a takie fale upałów będą się powtarzać częściej i z większą siłą, co wymaga przygotowania systemów ochrony zdrowia i infrastruktury miast. Pożary lasów w Kanadzie i U S A. Ogromne zniszczenia i zagrożenie dla zdrowia. Sezon pożarów w Kanadzie w tym roku jest wyjątkowo niszczycielski. Ogromne pożary zamieniają w popiół lasy, zmuszają tysiące mieszkańców do ewakuacji i powodują poważne zagrożenia dla zdrowia publicznego. Dym z pożarów roznosi się na tysiące kilometrów i dociera nawet do odległych stanów U S A. Jakość powietrza gwałtownie się pogarsza. Eksperci podkreślają, że takie megapożary są bezpośrednim skutkiem zmian klimatycznych. Wyższe temperatury, susze i ekstremalne warunki pogodowe tworzą idealne warunki dla ognia. Pożary nie tylko niszczą lasy i siedliska dzikiej przyrody, ale także zwiększają emisję dwutlenku węgla, co dodatkowo napędza globalne ocieplenie. Kółko się zamyka. Władze lokalnej służby ratunkowe apelują o szybsze reagowanie na pożary. Polska zwiększa inwestycje w ochronę klimatu. Podpisaliśmy jako kraj ważne umowy na finansowanie projektów związanych z ochroną środowiska i walką ze zmianami klimatu. Wartość kontraktów to miliard złotych. Priorytety to programy termomodernizacji szkół, przedszkoli i budynków użyteczności publicznej, które pozwolą ograniczyć zużycie energii i emisję gazów cieplarnianych. Duże pieniądze trafią na rozwój odnawialnych źródeł energii, Programy takie jak Czyste Powietrze i Mój Prąd, a także na ochronę cennych przyrodniczo obszarów. To ma zwiększyć odporność Polski na skutki zmian klimatu, na suszę, powodzie czy fale upałów. Oprócz rekordowych upałów i pożarów w wielu regionach świata widać większą skalę zniszczeń. W Europie i Ameryce Północnej nasilają się susze, które w połączeniu z wysokimi temperaturami zwiększają ryzyko pożarów oraz powodują problemy z zaopatrzeniem w wodę. Z kolei gwałtowne burze i opady nawalne prowadzą do powodzi błyskawicznych, które zagrażają bezpieczeństwu mieszkańców i infrastrukturze w miastach. W zeszłym roku Europa przeżyła jedne z największych powodzi od wielu lat. Prognozy na ten rok sugerują jeszcze większe problemy. Zmiana klimatu powoduje coraz bardziej nieprzewidywalny obieg wody. Z jednej strony wydłużają się okresy suszy, z drugiej strony pojawiają się krótkie, ale bardzo intensywne opady deszczu. To wymaga od państw i społeczności lokalnych zwiększania odporności na ekstremalne warunki, inwestycje w infrastrukturę przeciwpowodziową i systemy wczesnego ostrzegania. Niestety ostatnie decyzje amerykańskiego Senatu i administracji Trumpa prowadzą do znacznego ograniczenia budżetów na badania klimatyczne i czystą energię. Tym razem, szanowni słuchacze, niestety bez happy endu. To było Planet in Brief od Voice House. Słuchaj zawsze rano, wszędzie, gdzie są podcasty. Aplikacja Voice House Club to więcej treści, które uczą i dają kontekst. W każdym z podcastów od Voice House czekamy na Ciebie. Każdy Twój komentarz, każde Twoje pytanie pozwala nam wiedzieć, czy trafiliśmy z tematem. Dołącz do nas, rzucaj wyzwania, stawiaj wątpliwości. Swoje opinie usłyszysz w kolejnym programie. To bardzo pomaga nam się rozwijać. Dziękuję.